Witajcie ciekawscy! Walt Disney to niewątpliwie król kreskówek i chyba nie ma osoby, która nie słyszałaby o tym genialnym rysowniku. W końcu to on stworzył wiele najbardziej rozpoznawalnych postaci w świecie bajek. Ale jest jednak coś, o czym możecie nie wiedzieć, bo ojciec Myszki Miki i Kaczora Donalda miał też swoje mroczne tajemnice. Jakie fakty z życia Disneya były skrzętnie ukrywane? Jak wpłynęły one na jego pracę? A przede wszystkim, czy przełożyły się one na tworzone przez niego najsłynniejsze animacje? No i jak ma się to do Mulan, słynnej produkcji z 1998 roku, która teraz wchodzi na ekrany kin filmowej wersji? Oglądajcie do końca nasz odcinek, aby poznać wiele tajemnic Disneya, ale wcześniej pamiętajcie o kliknięciu suba i włączeniu powiadomień, a wtedy nie ominie Was żaden z naszych odcinków z efektem wow. Walter Elias Disney urodził się 5 grudnia 1901 roku w Chicago i był jednym z piątki dzieci Eliasa Disneya i Flory Cole. Dla niektórych jego życie było uosobieniem amerykańskiego snu. W wieku 19 lat przyjechał bowiem z prowincjonalnego Kansas City do Los Angeles z kilkoma dolarami w kieszeni, by w ciągu kolejnych dekad zbudować swoje imponujące i wartościowe imperium. Wraz z bratem Royem założył przedsiębiorstwo Walt Disney Company, które obecnie jest największym na świecie pod względem przychodów konglomeratem medialnym. W 1955 roku otworzył także swój pierwszy park rozrywki Disneyland, a dziś jest ich aż 6. Kariera Walta w przemyśle rozrywkowym to bez wątpienia lista imponujących osiągnięć. Zacznijmy tu tylko od wymienienia jego profesji. I tak był on producentem filmowym, reżyserem, scenarzystą, aktorem dubbingowym, przedsiębiorcą i oczywiście animatorem. Do jego niesamowitych sukcesów z pewnością można zaliczyć również rekordową liczbę 59 nominacji do Oscara, z czego otrzymał 26 statuetek. Pierwsza z nich trafiła w jego ręce w 1932 roku. Disney był także siedmiokrotnym zdobywcą nagród Emmy. Cóż, na pierwszy rzut oka jego życie wyglądało bajkowo. Ale czy rzeczywiście tak było? Po pierwsze, dzieciństwa Walta Disneya zdecydowanie nie można zaliczyć do szczęśliwych. Jego rodzina nigdzie nie mogła zagrzać miejsca na dłużej. Ojciec określany był nie tylko życiowym nieudacznikiem, ale też osobą niezwykle surową. Za najdrobniejsze przewinienie jego dzieci spotykała kara, a zawsze najbardziej dostawało się właśnie młodemu Waltowi. Na szczęście w tamtych latach pocieszeniem dla przyszłego rysownika był jego brat Roy, który zawsze mu pomagał i pocieszał go. W wieku 17 lat Walt postanowił wstąpić do wojska. W tym czasie jednak okazało się, że w archiwum w Chicago zaginął jego akt urodzenia. Co ciekawe, gdy w końcu udało się odnaleźć dokument, widniała na nim niewłaściwa data. To dość zagadkowa historia, prawda ciekawscy? Słuchajcie jednak dalej. Błędny zapis matka tłumaczyła urzędową pomyłką, ale już wtedy w głowie chłopaka zaświtała pewna myśl. A co jeśli został adoptowany lub co gorsze był dzieckiem z nieprawego łoża? Czy przez to ojciec przez te wszystkie lata traktował go gorzej od innych swoich dzieci? Jednak szansa na wyjaśnienie tej zagadki pojawiła się dopiero po kilkunastu latach. W dniu swoich 35. urodzin Walt otrzymał bowiem tajemniczy list, którego autorem był sam dyrektor FBI. W liście podane było nazwisko Hiszpanki Isabel Zamory, która wiele lat wcześniej pracowała jako guwernantka w jego domu i prawdopodobnie spotykała się też z jego ojcem Eliasem. Czy to Że była matką Walta? Cóż, do tej pory żadnemu z biografów nie udało się znaleźć na to dowodów, szczególnie że wszystkie dokumenty dotyczące Isabel uległy zniszczeniu. Przypominamy tylko, że za jego rodzoną matkę nadal jest podawana Flora Cole, ale z nią też wiąże się tragiczna historia w życiu genialnego animatora. Jednak zanim ją opowiemy, musimy zadać Wam pytanie. Czy zauważyliście, że bohaterowie bajek Disneya prawie zawsze są sierotami? Bambi, Simba, Arielka to tylko niektóre z postaci wychowujące się bez matek w animacjach wytwórni. Wyobraźcie sobie, że sekret tego może kryć się właśnie w życiorysie Disneya. Jeden z producentów wytwórni wyjawił bowiem historię, o której sam Walt nigdy nie mówił. Wydarzyła się ona w 1938 roku, kiedy to Disney kupił dom dla swoich rodziców. Niestety w domostwie była nieszczelna instalacja gazowa, co doprowadziło do zatrucia gazem, w wyniku czego matka filmowca straciła życie. Za tę tragedię Walt obwiniał siebie i jest teoria, że to ona wpłynęła na jego późniejszą twórczość oraz ukształtowanie jego bohaterów. Ale nie tylko na nią. Ucierpiała bowiem również jego psychika, co zaowocowało wizytami u specjalisty. Zresztą nie jest tajemnicą, że Disney miał wiele problemów ze sobą. Wśród nich można wyliczyć depresję, liczne fobie oraz wstydliwą dolegliwość, jaką były przedłużające się okresy impotencji. Charakteryzował go także bardzo wybuchowy charakter, co było szczególnym utrapieniem dla pracowników jego firmy, ale o tym opowiemy Wam później. Wróćmy jeszcze do jego zmartwień, bo Walt ponoć przez całe życie marzył o gromadce dzieci, ale tej się nie doczekał. Jego żona Lillian Bounds zaszła w ciążę dopiero po 8 latach małżeństwa, lecz poroniła. Na szczęście druga ciąża kobiety zakończyła się urodzinami córeczki. Z biegiem czasu małżeństwo zdecydowało się też na adopcję kolejnej córki. Czy Walt Disney był tyranem w pracy? Wiele opisów wskazuje na to, że tak. Mimo że przez młodszych pracowników był nazywany wujkiem, jednocześnie traktował wszystkich bardzo surowo. Potrafił zwolnić z pracy za najdrobniejsze potknięcie, wymagał absolutnego poświęcenia i narzucał mordercze tempo. Animatorzy pracowali nawet po 16 godzin dziennie, a niektórzy wykonywali po 700 rysunków na dobę. A mimo to nie było mowy o urlopie czy wolnym na święta. Doszło do tego, że w pewnym momencie pracownicy zdecydowali się założyć związek zawodowy. Nie uwierzycie, jak to się skończyło. Disney nie dość, że wpadł w szał, to w dzienniku Variety zamieścił artykuł o, tujemy, czerwonych pająkach w jego firmie. Konflikt się zaostrzał i ostatecznie przerodził w trwający przez 2 miesiące strajk. Z pomocą przyszedł w końcu brat Walta Roy, dzięki któremu doszło do zawarcia porozumienia. Ale w późniejszych latach w wytwórni Disneya wciąż nie brakowało szokujących posunięć kadrowych. Jednym z takich było wyrzucenie z pracy Johna Lassetera, jednego z głównych animatorów, za to, że zbyt mocno naciskał na wykorzystywanie komputerowych animacji w kreskówkach. Mężczyzna znalazł pracę w wytwórni Pixar, by z czasem zbudować jej potęgę. Co ciekawe, w 2006 roku Disney kupił Pixara, a Lasseter został dyrektorem kreatywnym obu wytwórni. Niechlubnym faktem jest to, iż w 2018 roku zakończył on tam swoją pracę z powodu oskarżeń o niewłaściwe zachowania wobec kobiet. Jednak podobne oskarżenia nie ominęły też Walta Disneya, a padły one z ust samej Meryl Streep. W 2014 roku na gali National Board of Review aktorka stwierdziła, że mimo iż Disney przyniósł wiele radości miliardom ludzi, to prawdopodobnie był też uprzedzony do czarnoskórych osób, charakteryzowała go niechęć wobec społeczności żydowskiej oraz kobiet.
Jej słowa, jak się łatwo domyślić, wywołały prawdziwą burzę w mediach. Czy takie zarzuty miały podstawy? Cofnijmy się do czasów dziecięcych Disneya, a dokładnie do postaci jego ojca. Był on bowiem osobą głęboko wierzącą i takie przekonania wpajał również swoim dzieciom. Ciekawostką jest to, że Walt dostał swoje imię na cześć Waltera Parhama, kapłana z katedry w Chicago, z którym Elias Disney się przyjaźnił. Religijne wychowanie przyczyniło się do tego, że słynnemu rysownikowi raczej nie zdarzało się żartować na tematy wyznania. Na próżno też szukać takich odniesień w stworzonych przez niego filmach. Co zatem z uprzedzeniem wobec społeczności żydowskich? Po pierwsze, żaden z jego pracowników nigdy nie skarżył się na takie zachowania swojego szefa. Choć krążyły plotki o jego kontaktach z osobami wyznającymi kontrowersyjną hitlerowską ideologię, nie znalazło to potwierdzenia w żadnych dowodach. Miał on natomiast wielu przyjaciół wśród członków narodu semickiego, a nawet w 1955 roku został człowiekiem roku według jednej z najstarszych organizacji żydowskich na świecie. Neil Gabler, jeden z biografów Walta Disneya, zdecydowanie zaprzeczył też oskarżeniom o niechęć wobec osób czarnej rasy. Choć w tej kwestii głównych przesłanek doszukiwano się przede wszystkim w słynnych kreskówkach, jak na przykład w bajce Dumbo. Jednymi z bohaterów są tam czarne wrony, a ich przywódca nazywa się Jim. Po wojnie secesyjnej w niektórych stanach w USA wprowadzano tak zwane prawa Jima Crowa, Crow po angielsku wrona. Miały one na celu ograniczenie wolności czarnoskórych niewolników, a samo określenie Jim Crow było obraźliwym sposobem ich nazywania. Czy zatem Disney mógł nie zdawać sobie z tego sprawy? Czy był to raczej zapis nastrojów tamtych czasów? Jak myślicie, ciekawscy? Jednym z oskarżeń ze strony Meryl Streep były też nieetyczne zachowania wobec kobiet. Niektórzy dowodów w tej kwestii doszukują się w liście z 1938 roku, który wytwórnia Disneya wysłała do Mary Ford, starającej się o pracę rysownika. Zostało w nim napisane, że kobiety nie wykonują tam żadnej kreatywnej pracy, a jedynie zajmują się czyszczeniem taśmy celuloidowej. Z drugiej jednak strony można spojrzeć na karierę Rety Scott, przyjętej do wytwórni właśnie w 1938 roku i to od razu do prac przy bajce Bambi. Inne nazwiska słynnych animatorek to Retta Davis czy Mary Blair. Również w bajkach Disneya szukano uwłaczających kobietom przesłanek. Przykładem była tu Królewna Śnieżka, gdzie według niektórych został utwierdzony stereotyp kobiety mającej siedzieć w domu i służyć mężczyznom. Nie uwzględniono jednak, że animacja powstała na podstawie ludowej baśni braci Grimm, a Disney jedynie przeniósł ją na ekran. Również w czasach, gdy powstawała bajka, powszechnie obowiązywał model rodziny, w której to kobieta miała być posłuszna mężczyźnie i wtedy nikogo to nie dziwiło. Czy zatem oskarżenia te były słuszne? Opinię na ten temat zostawiamy Wam. Natomiast przy temacie Królewny Śnieżki zatrzymamy się nieco dłużej. Z nią bowiem związana jest również inna mroczna historia, która dotyczy kobiety podstawiającej głos głównej bohaterce. Mowa tu o Adrianie Caselotti, która mimo że była kluczową dla animacji osobą, nigdy nie pojawiła się w napisach końcowych bajki. Co więcej, nawet nie została zaproszona na oficjalną premierę Śnieżki, która odbyła się 21 grudnia 1937 roku w Los Angeles. Jaki był tego powód? Disney, znany ze swojego perfekcjonizmu, tak bardzo chciał utrzymać iluzję filmu, że nie zgodził się, aby widownia dowiedziała się, kto podstawia głos do filmowych postaci. Według niego zepsułoby to całą magię i wizerunek. W swoich zakazach posunął się nawet jeszcze dalej i między innymi zabronił Adrianie promować animację podczas wystąpienia w najsłynniejszej audycji radiowej w Ameryce, a później utrudniał jej także udział w jakimkolwiek innym filmie.
Czy dbanie o magiczną iluzję dotyczy również innych produkcji Disneya? Niektórzy sądzą, że tak. Za kolejny przykład podamy tu Mulan, tak popularną animację z 1998 roku. Nie wiemy, czy wiecie, ale nie spotkała się ona z dobrym przyjęciem w Chinach, gdzie postać tej walecznej dziewczyny funkcjonuje w legendach od stuleci. Wersja disneyowska nie przypadła do gustu tamtejszej publice, ponieważ według niej zbyt odbiegała od historycznych mitów i ukazywała Mulan jako zupełnie inną osobę. Była zbyt ugrzeczniona, a postać zabawnego, choć głupawego muszu uznano za obrażanie symbolu smoka w ich kulturze. Z drugiej strony można na to popatrzeć jako celowy zabieg filmowców, aby dopasować opowieść do oczekiwań widzów na całym świecie, szczególnie tych młodych. Taka uniwersalność ma trafiać do każdego widza i przekazywać pewne ponadczasowe przesłanie. Jak to natomiast zostało przedstawione w najnowszym filmie o walecznej Mulan, który właśnie wszedł do polskich kin? Przekonajcie się sami. A my czekamy na wasze opinie po seansie. Napiszcie też, co sądzicie o mrocznej stronie Walta Disneya. Czy słyszeliście o niej wcześniej? Liczymy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, tak aby wiedzieć, kiedy pojawi się nasz kolejny odcinek. Zatem do usłyszenia niedługo. Pa!